Halo? Halo? No cześć siostra. A daj mi już spokój z tą pielgrzymką. Drugi tydzień do siebie dochodzę. Kuźwa, ty jak skrót wymyślisz? Przez pole chodźcie, będzie szybciej. Sześć hektarów marihuany. Kobieto, ja już po dziesięciu metrach myślałam, że jestem pingwinem. Skąd mogłaś wiedzieć? Skąd mogłaś wiedzieć? Byłaś na misji w Kolumbii, mogłaś się domyślić. Tak, myślałaś, że to marchewka. A powiedz mi, Zośka, gdzie ty taką marchewkę widziałaś? A, w Kolumbii. To ja już nawet nie pytam, jak tam wygląda pietruszka. Całe szczęście, że Grażyna nie pojechała. Nie wiadomo, co by widziała w tym polu, jak ona ma z widu już po rumianku. No, zresztą obie jesteście dobre. Ona po rumianku, ty po marchewce. O co mi chodzi? O co mi chodzi, kobieto? Po dziesięciu minutach wszyscy byli tak upaleni, że ja się zastanawiałam, czy my idziemy do Częstochowy, czy na Woodstock. A daj spokój, nawet mi nie przypominaj. Szkoda tego księdza. Siedzimy, śmiejemy się, a ten nagle wstaje i mówi, a przejdę się po jeziorze. Dobrze, że go wyciągnęła. No i gdzie dokąd? No właśnie, dokąd doszedł? Do pasa. I taka, i taka pomoc. Ja go wyciągnęłam z jeziora, on mi rękę zestawił. No dobra, słuchaj. Kończę, bo biorę udział w konkursie wieńców dożynkowych. No, no. Z czego zrobiłam? Z tej marchewki.